Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: czuwajcie, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o której porze nocy złodziej ma przyjść, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo w chwili, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Któż jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby na czas rozdawał jej żywność? Szczęśliwy ów sługa, którego Pan, gdy wróci, zastanie przy tej czynności. Zaprawdę powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli taki zły sługa powie sobie w duszy: mój Pan się ociąga, i zacznie bić swoje współsługi i będzie jadł i pił z pijakami, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której się nie domyśla. Każe go ćwiartować i z obłudnikami wyznaczy mu miejsce. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Eminencjo, księże kardynale, pogrążona w smutku rodzino, drodzy bracia kapłani, drodzy bracia i, i siostry, wzywasz nas, Panie, abyśmy z radością Ciebie wysławiali, bo stworzyłeś nas dla siebie i niespokojne jest nasze serce, dopóki nie spocznie w Tobie. Tymi słowami z dzisiejszej jutrzni, słowami świętego Augustyna modliliśmy się. To słowa patrona dnia dzisiejszego z jego wielkiego, wspaniałego dzieło, dzieła wyznania.
Ksiądz Władysław został wezwany przez Pana, aby spoczął w nim. Jego serce napełnione już jest pokojem. Drodzy parafianie łękawscy, mamy jeszcze w naszej wyobraźni wasz kościół parafialny Narodzenia Najświętszej Marii Panny, Matki Bożej Siewnej, który przez te ostatnie dni od ubiegłego wtorku ciągle napełniał się pielgrzymami, tak jak dzisiaj był wypełniony po brzegi pielgrzymami, którzy z naszej łódzkiej archidiecezji co roku w dni sierpniowe udają się na odpust do Częstochowy, do naszej Matki i Królowej. Gromadziliśmy się w waszym kościele na Eucharystii, na wieczory uwielbienia, na modlitwę poranną. Tak wiele było tutaj modlitwy, także w waszej intencji, a także w intencji waszego księdza proboszcza, księdza Władysława. Podejmowaliśmy, podejmowaliśmy tą modlitwę z wdzięcznością za wasze otwarte serca i domy dla nas pielgrzymów, dla nas wszystkich. Ksiądz Władysław jest moim kursowym kolegą. Przez wszystkie lata studiów byliśmy na jednym roku w seminarium. Zawsze nie tylko dla nas, dla naszego rocznika, ale także i dla całego seminarium. W tamtym czasie ksiądz Władysław ubogacał nas pełną radości i żywotności postawą. Wtedy, choćby kiedy wraz z księdzem Józefem nagrywali kamerą i rejestrowali nasze różne uroczystości seminaryjne, tak jak ostatki, Mikołajki, czy inne piękne i ważne wydarzenia w dziejach naszego seminarium. A ksiądz Władysław był wtedy operatorem światła i przez to działanie dawał tak wiele radości. Tak bardzo było to ciepłe. Także ksiądz Władysław zawsze był w naszej wspólnocie kapłańskiej. Co roku przyjeżdżał na msze święte naszego rocznika, w których wspólnie dziękowaliśmy Panu Bogu za dar powołania, za dar kapłaństwa i dar Eucharystii.
Kiedy dziewięć lat temu obejmował waszą parafię jako proboszcz pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego roku, a za chwilę była pielgrzymka łódzka, chociaż znał Łękawę, bo sam wiele razy także pielgrzymował, tak wiele chciał dowiedzieć się o waszej świątyni. Z wielkim zainteresowaniem wspomin- wsłuchał się we wspomnienia o budowie waszego kościoła. Ja także wiedziałem wiele, bo ksiądz Grzegorz Gogol, prałat, budowniczy tego kościoła, w czasie jednej z pielgrzymek poprosił mnie, żebym znalazł mu ekipę budowlaną w górach, skąd pochodzę. I znalazłem <clears throat> w Kacwinie trzech górali, czasami było ich dwóch górali z Piszaków, którzy w ciągu niecałego roku wybudowali ten kościół, w którym jesteśmy. To także dzięki zmyślności księdza Grzegorza, który codziennie wyznaczał mężczyzn, którzy przychodzili tutaj do pomocy, było ich pięciu albo dziesięciu, a na starej plebanii panie gospodynie też w kolejności przygotowały jedzenie dla tych wszystkich, którzy brali udział w budowie. A nad wszystkim czuwał i pomagał ksiądz prałat Grzegorz. W tym ostatnim tygodniu widzieliśmy waszego księdza proboszcza zatroskanego w sposób szczególny o pielgrzymów. To był dla niego taki trudny czas wytężonej pracy, działalności, dynamizmu. Był albo w kościele, albo na plebanii, służąc, doradzając, rozmawiając. Wszędzie było go pełno, tak bardzo otwarte miał serce dla wszystkich pielgrzymów. Można by odnieść do niego słowa z dzisiejszej Ewangelii. Któż jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby we właściwej porze rozdawał jej żywność? Szczęśliwy ów sługa, którego Pan, gdy wróci, zastanie przy tej czynności. Zaprawdę powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Ksiądz Władysław, który był także pielgrzymem, wasz proboszcz, mimo tego, że wiedział, kiedy nasze pielgrzymki przychodzą, co roku przyjeżdżaliśmy wcześniej, wysyłaliśmy także program, to jednak zawsze dwa dni wcześniej dzwonił, pytał mnie albo księdza kierownika, ilu nas będzie, co nam potrzeba. To takie dziwne, bo tak starał się, tak chciał być jak najlepiej przygotowany. Ciągle pytał z troską, abyśmy tutaj w Łękawie czuli się jak w swoich domach.
Mam w pamięci środę, kiedy tydzień temu przyszliśmy na nocleg i przygotowywaliśmy tutaj w kościele wieczór uwielbienia. Ksiądz Władek przyszedł do świątyni i wśród dzieci rozpoczął dialog, w którym pytał dzieci, jakie naleśniki chciałyby zjeść na śniadanie. Przy tym zadawał im jakieś zadania, żeby na przykład dziecko zaśpiewało piosenkę albo powiedziało modlitwę. A potem następnego dnia rano, pamiętając te dzieci, przynosił naleśniki, czy to z serem, <clears throat> czy z jagodami. Także widziałem, jak często sam, stojąc przy kuchni, która stała tutaj obok kościoła, rozlewał, rozdzielał zupę, będąc tutaj z panami, z panem, który pomagał, aby ta kuchnia przez całą noc była czynna i była pomocą dla wszystkich pielgrzymów. We wspomnianą środę, w tym naszym ostatnim przybyciu na plebanię, ksiądz Władek usiadł z nami do stołu w czasie kolacji. Rzeczywiście zauważyliśmy trochę, że był zmęczony i dzielił się z nami tym wszystkim, co udało się mu tutaj, w tej, jak mówił, niewielkiej parafii uczynić. Podkreślał bardzo mocno, że to dzięki opatrzności Bożej, dzięki parafianom, dzięki dobrym ludziom tak wiele mógł zrobić i w kościele, i na plebanii, i w całym obejściu. I ciągle jeszcze marzył o tym, aby ostatnie piętro, poddasze plebanii przygotować dla pielgrzymów. Chciał go wykończyć jak najszybciej, aby służyło nam wszystkim, którzy przychodzimy. Wspomniany już przez księdza kardynała ksiądz Zbigniew także na Jasnej Górze wspomniał o tym, że ksiądz Władysław, gdy przyszedł tutaj na plebanię, odwiedzając ksiądz Zbigniew, pielgrzymując, rzeczywiście oddał dla niego swój pokój, swoje łóżko, aby mógł odpocząć po dniu pielgrzymowania. Taki był ksiądz Władysław. Zatroskany o Kościół, o parafię, o nas, pielgrzymów, którzy co roku pielgrzymowaliśmy przez tę parafię, przychodziliśmy na posiłki, nocowaliśmy, odpoczywaliśmy. Drodzy bracia i siostry, ten dobry sługa, którego dzisiaj ukazuje nam Ewangelia, który nie tłumaczy się tym, że opóźnia się Pan, że może gdzieś się zatrzymał. Ten sługa ukazuje nam tak ważną postawę czuwania. Ona wpisana jest w nasze życie uczniów Chrystusa. Czuwać to oczekiwać przyjścia Pana. Nie da się opanować zniechęce-, nie dać się opanować zniechęceniu i życiu w nadziei. Modlić się i miłować to jest właśnie czuwanie. Kiedy Kościół uwielbia Boga i służy bliźniemu, nie żyje w nocy. Nawet jeśli jest znużony i ciężko doświadczony, podąża ku Panu. Tak nauczał nas papież Franciszek. My, tegoroczni pielgrzymi nadziei, w czasie naszego pielgrzymowania codziennie tę postawę, postawę czuwania ukazywaliśmy właśnie przez naszą modlitwę, przez kroczenie do naszej Matki i Królowej. W taki sposób najprościej czynimy to codziennie i czyniliśmy w czasie apelu jasnogórskiego. Tak dzieje się codziennie o godzinie dwudziestej pierwszej prawie z całej Polski wyrywa się głos do naszej Matki, Matki Bożej. I wspólnie śpiewamy: Jestem przy Tobie, pamiętam i czuwam. A będąc choćby w tym roku na Jasnej Górze, widzieliśmy, jak wielu jest pielgrzymów z całej Polski, gdzie nie można znaleźć miejsca nie tylko w samej kaplicy, ale w bazylice, na krużgankach. Tak wielu ludzi przychodzi, aby pokazać, że czuwamy, że jesteśmy otwarci, że z nadzieją czekamy na Pana. Drogi księże Władysławie, bardzo Ci dziękujemy za Twój przykład dobrego, <clears throat> zatroskanego proboszcza, za przykład dobrego sługi, który troszczy się o tych, którzy nawiedzali, będą nawiedzali Twoją parafię. Dziękujemy Ci za przykład dobrego kolegi, dobrego kapłana. Dziękujemy Ci za umiłowanie Kościoła i Matki Najświętszej. Wspomniany patron dnia dzisiejszego, święty Augustyn, po stracie swojego przyjaciela napisał tak.
Nie płacz, jeśli mnie kochasz. Na inną stronę po prostu przeszedłem. Lecz jestem wciąż sobą, a ty jesteś tobą. Kim dla ciebie byłem, pozostanę. Nazywaj mnie jak zawsze i mów do mnie jak zawsze, bez różnicy. Nie zasmucaj się zbytnio, ani nie nadymaj. Niech cieszy cię to, co wspólnie nas cieszyło. Módl się, uśmiechaj, myśl o mnie i módl się wraz ze mną. Niech moje imię będzie wspominane w domu, tak jak było zawsze. Bez jakiejś wyniosłości i bez cienia smutku. Życie bowiem oznacza to, co zawsze oznaczało i jest tym, czym zawsze było. Nic się nie przecina. Dlaczego miałbym nie być w twoich myślach? Tylko dlatego, że mnie nie widzisz? To nie tak, gdyż jestem tuż obok, jedynie z drugiej strony drogi. Otrzyj twoje łzy i nie płacz, jeśli mnie kochasz. Prośmy dobrego i miłosiernego Boga, aby przyjął naszego księdza Władysława do grona swoich świętych i błogosławionych w niebie. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.